Konkurencja na rynku internetowych influencerów jest bardzo duża, a będzie jeszcze większa, ponieważ na rynek z przytupem wkracza sztuczna inteligencja. Dotychczas znane marki i agencje marketingowe wydawały ogromne pieniądze, aby nawiązywać współpracę z influencerami. Koszt jednej kampanii reklamowej mógł sięgać kilkunastu, a czasami nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych. Przygotowanie planu zdjęciowego i charakteryzacji to także ogromne koszta, a przede wszystkim czas. Co gdyby cały ten skomplikowany i drogi proces zamienić na kilka godzin programowania i obróbki graficznej? To nie jest przyszłość. To dzieje się już teraz. Aitane, prowadząca swój profil o zdrowym trybie życia, obserwuje prawie 300 tysięcy obserwujących, a Lumangallu zgromadziła już 6,8 miliona obserwujących. Śmiało można zakładać, że proceder ten będzie coraz popularniejszy, a tańsze odpowiedniki influencerów będą chętniej wykorzystywane przez duże marki. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o tym zjawisku, zerknijcie na portal dla młodych prowadzony przez naszą fundację, na którym szerzej poruszyliśmy ten temat.